Siemano, siemano, z tej strony GabviX, to jest nowy odcinek z gry Brawl Stars na moim kanale. I dzisiaj mamy totalnie jakiś nowy update, nie wiem, co się dzieje, mamy nowy sezon w karnecie, 500 tych dostaliśmy. I patrzcie, o, nie to, ale dostaliśmy motkę do Daryla. Wróciły te mega boxy dokładnie, więc zobaczymy, co się da. I uwaga, mamy mega boxa za free, za free mamy. Więc widzowie, oczywiście otwieramy go. I bum! Klikam. 7! Nie wiem, czy to jest dużo. 24, 5 gemów. 3 świecące. Skin do Barleya. Now. Letnia Jessie. I jakaś emotka. Do El Primo. O, to fajnie jak do El Primo. Ja lubię El Primo. Dobra. Ja sobie ustawię jego emotkę. Tylko gdzie ona jest teraz? O tutaj, dobra. No i mamy Sigma, fajnie, jest wszystko. Dobra, więc zróbmy to. Co to jest drumroll? Nie wiem, zobaczymy. To jest drumroll. Zagramy sobie, to jest jakiś nowy tryb chyba. Więc kto wie, może będzie fajny. Okej, Brokiem. Trzeba na początku zagrać, dobra. Więc gramy. Nie wiem, o co tu chodzi. To jest jakaś Nita, Leon, Jessie, Piper. O nie! Nie, przegrałem! Internet słabo chodzi też. No nie! Dobra, odradzam się. Idę tutaj. Dobra, atakuję. Ma 1000 HP. Idę na niego. Zabiłem! Mam Leona! OMG! Co się dzieje, widzowie? Boże, ale mi internet słabo chodzi. O Boże, widzowie! Mam Jessie! Jessica! No nie! Mam Jessikę! Najgorzej! Tam była Piper. Dobra, Leon, Leon. No nie! No nie! Internet! Co tu się dzieje, widzowie? No ja nie wiem.
Where will I put my friend?
Co się dzieje z tym internetem jakimś?
Boże. Nie wiem, internet jest do kitu. Tam jest ktoś kolejny. Dobra, atakuje. No nie! Coś się skończyło. Czwarte miejsce mam. No dobra, a nie dostałem pucharków. No to słabe jest. Nie dostałem pucharków, to słabo. Z tego żetonu. Bo chyba ja muszę ich 12 zebrać. I wtedy bym dostał może tego megaboxa. Dobra, to wiecie co? Zagram sobie może jeszcze Mirror Matcha. Dobra. Co to jest ten Mirror Match? Od Dynamike'iem chyba wszyscy. Na Bounty. Dobra. To jak się gra Dynamike'iem? Bo nie wiem za bardzo. Ja mogę się tutaj jumpować? Nie. No nie, widzowie, co tu się dzieje? Ten internet ledwo działa, widzowie! Wy to widzicie, jak to zacina wszystko? Boże, ja się ledwo ruszam. Dobra, już zabiłem! Ale Boże, ja się ledwo ruszam z tym internetem. Ja nie mogę. O Boże, nie! Tu się nie da nic zrobić! Z tym netem. Ja pierdzielę. To jest grane. Się nie da nic ogarnąć w ogóle z tym netem. Jak ja mam jakieś 2 miliardy pingu. Widzowie, to jest masakra.
Too pretty for pain.
Nie, nie wierzę. Jak to odcinki nagrywać? Jak to ledwo co internet chodzi. O Boże. Dobra, próbujemy jeszcze raz z tym netem. Tak, taka emotka opisuje moją sytuację. O Boże. Widzowie, ja nie wiem, czy to tak odzwierciedla na filmiku, ale mnie tak wszystko zacina, się nie da nic zrobić. Ja nie wiem, czy to się odzwierciedla. Tak na filmiku. No ale się serio nie da nic zrobić dosłownie, nie? Tak to wszystko zacina. Że ja nie wierzę. Mogę się jednak jumpować.
Nie! Ja się ruszać nie mogę! Widzowie, ja nie wiem. Ja się ruszać nawet nie mogę. No, o, kurde, nie. Ja pierdzielę, jak to zacina. Boże święty, no to... O Boże. O Boże. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje z tym internetem? Ja nie wiem. Widzowie, to jest masakra. Jakaś. Boże. Ja nie wiem. No serio nie wiem, co jest grane. Ten internet to chyba z ziemniaka jest zbudowany. Totalnie nic nie działa. O, Cristiano Ronaldo. Dobra. O Boże, jak to zacina. Ja pierdzielę. Jak ja się ledwo ruszać mogę. No ja nie wierzę. Tu się nie da nic zrobić, patrzcie, co jest grane. Ja się ruszać nie mogę. No totalnie się nie da nic zrobić. No dosłownie, no patrzcie na to. No jak to zacina. O Boże. Ja nie pytam. Dobra, zabiłem. Chociaż ja nie wiem jakim cudem. No ja się ruszyć nie mogę. No nie, nie daj się zabić! No. Nie, dobra, nie gram w to. Nie gram w tego mirmacza, bo moi teammate to też nie wygram. Dobra, co można zagrać? Brawl Balla możemy. Tylko kim? Nie wiem. El Primo? Jak będzie El Primo? To się nie da nic zrobić dosłownie z tym internetem, widzowie. Ja nie wiem, jeśli że jakkolwiek to będzie działać, ale to jest inny wymiar. Więc ja nie wiem, naprawdę.
For pain and for glory!
Ten internet to jest jakiś inny wymiar. O kurde. Mnie nam to strzelą? Nie. Zrobię coś bardzo głupiego. O Boże, nie, widzowie. Dobra, obroniłem to na tych lagach. Ja pierdzielę. O Boże. Dobij mnie proszę. O, dobra. Strzeliło, bo już mi tak zacięło przez te lagi, że się nie da nic zobaczyć. Dobrze. Brawo. Udało się, 10. ranga. A i 10. rangę, ale naprawdę ten odcinek to jest masakra dzisiaj.
I'm only here for the trophies.
Dobra, widzowie, 4 pucharki, mamy 400 i mamy kluby. Ale ja... Nie, no to co tutaj się dzieje, to ja nie pytam, widzowie. To jest inny wymiar. Dzisiaj to jest inny wymiar normalnie. O Boże. Jest! Dobrze. Trafiłem. Ach. Dobra. Lecimy dalej. Ja nie wiem, czy ja zaraz odcinka, widzowie, nie skończę, bo się nie da nic zrobić. No szczel to! Brawo! O Boże, widzowie. Ja nie pytam. Naprawdę nie pytam. Ja nie wiem, co ja mam zrobić. Ale mamy to! 400 i odblokowaliśmy właśnie kluby! Dobra, mamy kluby Mega Peak. Okej. Mhm. No dobra. Czemu mnie dołączyło do jakiegoś klubu 7B? Co to jest za klub 7B? 7 pancernych. Tylko Sigmy. To jest 7B. Równa się 7 baranów. Czemu zawsze pomijasz, gdy widzisz nagranie z YouTube? Wstydzisz się? O co chodzi? Czemu nie dołączyło do jakiegoś 7B? Dobra, nie wiem.
Okej, nie wiem. No ale zostajemy tutaj już. Już, niech tutaj będzie, zostaniemy. I dobra, gramy chyba ostatnią rundę, ja to kończę, bo się nie da nic zrobić z tym internetem, widzowie, naprawdę, to jest masakra. Boże, ja naprawdę nie wiem. Naprawdę, ten internet dzisiaj to jest... A, ja nie pytam, ty, jakiś skin do Shelly, co jest?
¡Vámonos! Sin dolor no hay gloria.
O Boże, dlaczego mi to gówno wystrzeliwuje po, nie wiem, 15 latach? Dobrze. DM Max to strzelił. Lecę na nich! El Primo! To nie jest El Primo, cool. Ale lecę, lecę, lecę na nich. O Boże, ale mnie zacina. O Boże, widzowie. O Boże. O Boże. Chodź tutaj.
You lose.
Ja... Nie no, co się dzieje?
¡Me muero!
Ja nie mogę nic zrobić z tym internetem. Naprawdę. Jak to zacina. O, ten w ogóle wpływ. Bijam. No nie, no zaraz nam strzeli gola. O Boże, Shelly. Shelly, tak ci powiem, żebyś wykorzystała tego ulta. Strzel to. Ja pier... O, brawo! Brawo! Dobrze, have fun. No, niech będzie nawet. 11 ranga, widzowie, ja kończę ten odcinek, bo ja nie pytam, ja nie chcę mieć więcej do czynienia z tym internetem, więc widzowie, ja się z wami kończę i nara!